Tomasz Chic, czyli znany patostreamer i tiktoker z poważnymi problemami prawnymi. <laughs> Kopalnia kryptowalut odkryta w budynku Naczelnego Sądu Administracyjnego. No i zarzuty dla 17-letniego oprawcy dziecka. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Tak jak mówiłem, przegląd tygodnia już na stałe będzie przeniesiony na poniedziałek, po prostu ze względu na różne okoliczności rodzinne, no i też moje studia. No nie jestem w stanie tego robić regularnie w weekendy, więc będę to robić w poniedziałek. Myślę, że będzie to bardziej naturalne, bo będą też wiadomości z niedzieli i w poniedziałek będzie takie podsumowanie poprzedniego tygodnia. Słuchajcie, w budynku Naczelnego Sądu Administracyjnego odkryto kopalnię kryptowalut. Mnie już chyba za każdym razem, jak myślę, że nic mnie już nie zdziwi w tym państwie, to cały czas coś nowego mogę przeczytać przy poradnej prasówce. Kopalnia kryptowalut odkryta w budynku Naczelnego Sądu Administracyjnego. Urządzenia o dużej mocy obliczeniowej wykorzystywane w obrocie kryptowalutami odkryto w siedzibie Naczelnego Sądu Administracyjnego w Warszawie. Komputery pobierające mnóstwo energii elektrycznej ukryte były w kanale wentylacyjnym oraz w podłodze technicznej. Śledztwo prowadzi prokuratura, o zdarzeniu powiadomiono też Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Pomijając to, że Naczelny Sąd Administracyjny to powinna być taka instytucja, w ogóle sądy, krystalicznie czysta, pełna prawych i porządnych ludzi, no i tutaj nie ma mowy o jakichś brudnych interesach, ukrywaniu jakiegoś sprzętu, ale w ogóle wyobraźcie sobie to, że ktoś wbija do takiego budynku rządowego i tamte urządzenia instaluje. No to już jest coś niesamowitego, jakieś naruszenie bezpieczeństwa, jakichś wszelkich protokołów. No ja sobie nie jestem w stanie wyobrazić, jak w cywilizowanym państwie może do czegoś takiego dojść. Zainstalowane w mało dostępnym miejscu komputery zwane koparkami zauważono na przełomie sierpnia i września. Kilka urządzeń znajdowało się w kanale wentylacyjnym na ostatnim piętrze budynku. Podzespoły odkryto także w podłodze technicznej w innej części sądu, w pobliżu urządzeń zasilających. Jak ustaliliśmy, nietypowe komputery charakteryzujące się dużym zużyciem prądu oraz mocą obliczeniową zauważył pracownik techniczny sądu. Z naszych informacji wynika także, że kilka tygodni od zdarzenia władze sądu rozwiązały umowę z firmą odpowiadającą za serwis techniczny gmachu. Ja tutaj bardziej się właśnie dopatruję tego, że jakiś pracownik tego serwisu chciał się podpiąć po prostu pod sieć, która przyjmie duże obciążenie, bo te kopary naprawdę bardzo dużo prądu zużywają. Wydaje mi się, że raczej takiego motywu bym się tutaj upatrywał. Chyba żaden pracownik Naczelnego Sądu Administracyjnego nie miał tutaj <laughs> za wiele do powiedzenia i nie wydaje mi się, żeby faktycznie on był w to zamieszany. No i też sugeruje to zerwanie tej umowy z firmą. Cóż, zobaczymy, całą sprawę rozwiązuje teraz ABW, no nie dziwota, bo nie wyobrażam sobie innej agencji, która miałaby tak poważne naruszenie bezpieczeństwa państwa rozpatrywać i prowadzić tutaj w tej sprawie śledztwo. Mam nadzieję, że się czegoś dowiemy, chociaż patrząc po tym, jak długo to trwało, że to w ogóle wyciekło do mediów, bo sprawa miała miejsce na przełomie sierpnia i września, No to mam tutaj mieszane uczucia, czy się tak szybko o tym dowiemy. A przed tym jak przejdę dalej, zapraszam na mojego Twitcha, gdzie prowadzę w miarę regularne live'y na temat policji między innymi, robię tam Q&A, rozbiór różnych interwencji, gramy też w różne gry aut. Aktualnie ogrywamy Cyberpunka 2077. Zapraszam też do wsparcia mojego profilu na Patronite albo przyciskiem wesprzyj koło przycisku subskrybuj, bardzo pomoże mi to w dalszym rozwoju kanału. Przechodzimy dalej. I teraz wiadomość z pościgi.pl. Słuchajcie, ja mam zawsze taką bekę z pościgi.pl, bo oni tam używają tak śmiesznego słownictwa po prostu. Bandzior uciekł z zielonogórskiej prokuratury, na nogi postawiona cała policja. I mi tutaj nie chodzi o sam fakt informacji, no bo to jest informacja ważna, że jakiś poszukiwany niebezpieczny mężczyzna sobie uciekł z prokuratury. Chodzi mi o to, że to słowo bandzior się przewija tam cały czas. Słuchajcie, jak ustalił portal pościgi.pl, w środę 8 listopada z zielonogórskiej prokuratury uciekł bandzior. Na nogi została postawiona cała zielonogórska policja. W środę do zielonogórskiej prokuratury został doprowadzony,
Tron Mumia znowu rozpierdala cały kosmos 3.
jak ustalił portal pościg.pl, to sprawca ataku na starszą kobietę, do którego doszło 6 listopada na placu księdza Pluty. Bandzior uciekł z zielonogórskiej <laughs> prokuratury. W środę Bandziorowi <laughs> udało się jednak uciec z zielonogórskiej prokuratury, wybiegł z budynku i zniknął. Na nogi została postawiona cała zielonogórska policja, ruszyły wielkie poszukiwania bandyty. Nieoficjalnie miał zostać zatrzymany przy rondzie PCK.
Peanut.
Dobra, po informacjach o bandziorze przechodzimy dalej. <laughs> Ponieważ, nie wiem czy słyszeliście, są głośne protesty polskich kierowców na temat niesprawiedliwego traktowania. Jak czytamy, Dorohusk, protest na polsko-ukraińskiej granicy, nawet 7 dni oczekiwania. Protest kierowców rozpoczął się w poniedziałek. Polscy kierowcy zablokowali drogi do trzech przejść granicznych z Ukrainą: Korczowa, Krakowiec, Hrebenne, Rawa Ruska i Dorohusk, Jagodin. Demonstranci żądają wyrównania szans między przewoźnikami z Polski i Ukrainy i ściślejszych kontroli ukraińskiego transportu. Domagają się przywrócenia zezwoleń transportowych dla ukraińskich przewoźników, zawieszenia licencji dla firm, które powstały po wybuchu wojny w Ukrainie i skontrolowania ich kapitału, a także usprawnienia obsługi na przejściach granicznych. Jak mówią przewoźnicy, bez interwencji rządu wiele firm transportowych z Polski jest zagrożonych. I teraz oddaję Wam sekcję komentarze, dajcie znać, co sądzicie o takim według polskich kierowców niesprawiedliwym traktowaniu i o firmach ukraińskich, które powstały już po rozpoczęciu wojny. Ja na razie wstrzymam się <laughs> z moim zdaniem na ten temat i posłucham Was, mam nadzieję na konstruktywną dyskusję. Jak zapewne wiecie, w strefie Gazy pomimo wojny zostało jeszcze dużo Polaków i w ogóle były tam jakieś informacje, że mają być przetrzymywani przez Hamas jako zakładnicy. Jak czytamy, ewakuacja Polaków ze strefy Gazy. Polskie samoloty z pomocą humanitarną wylądowały w Egipcie. Dwa polskie samoloty C-130 Herkules wylądowały rano w Egipcie. Na pokładzie znajduje się pomoc humanitarna dla rannych Palestyńczyków leczonych w egipskich szpitalach. W drodze powrotnej wojskowe samoloty zabiorą Polaków ewakuowanych ze strefy Gazy. Kilkadziesiąt minut temu w Egipcie wylądowały dwa polskie samoloty C-130 Herkules. W skład grupy zadaniowej PKW Egipt zaangażowanej w realizację operacji Neon E Wchodzą żołnierze sił powietrznych, wojsk specjalnych oraz wojskowy personel medyczny. No i też jestem ciekaw waszych opinii. No tutaj, słuchajcie, ja rozumiem to, że to wszystko sprowokowała Palestyna, niby, tylko że to protekcjonalne podejście do Izraela... A dobra, nie będę się wypowiadać, bo jeszcze mi zbanują kanał. Można mieć tylko jedno zdanie w tym temacie, jak w wielu mediach i w mediach już nie ma wolności słowa według mnie. Wiecie, o co mi chodzi. Was nie zbanują w komentarzach, mi kanał mogą zbanować. Teraz zobaczcie, było tak, że Palestyna tam ostrzelała jakieś cele, oczywiście średnio skutecznie przez Iron Dome. Tylko nie wiem, czy widzieliście, Izrael ostrzelał tam jakiś chyba indonezyjski szpital w Palestynie, z tego co pamiętam, gdzie byli wolontariusze i jacyś ranni ludzie. I o tym jakoś się głośno nie zrobiło. Przeczytałem to na Polsat News i sprawa zaraz ucichła. Takie do przemyślenia wam daję. Wiem, nie zjedzcie mnie za Magna Polonia, ale no tam znalazłem tą informację. Magna Polonia generalnie dalej w formie, w tym dopisku, co tam zostawili. Ale sprawa myślę, że jest dość ciekawa, ponieważ jak czytamy, Ukrainiec przesadził i został deportowany. Pierwszy taki przypadek w kraju. Tutaj oczywiście tytuł od razu clickbaitowy, że niby jest to pierwsza deportacja Ukraińca. No nie o to chodzi, że jest pierwsza deportacja Ukraińca, tylko chodzi o to, że jest pierwsza deportacja dezertera ukraińskiego. Z uwagi na notoryczne nieprzestrzeganie polskiego prawa, liczne interwencje wobec dwudziestolatka, a także informacje, które policjanci otrzymali od zaniepokojonych mieszkańców, a także lokalnej prasy, wronieccy funkcjonariusze rozpoczęli procedurę weryfikacyjną, czy wobec mężczyzny można sporządzić wniosek o zobowiązanie cudzoziemca do powrotu do swojego kraju. Generalnie szedł tam z zakrwawionymi rękami przez Wronki, no i tam ludzie byli zaniepokojeni, potem dzielnicowi wykonali wywiad środowiskowy, z którego wynikało, że faktycznie zakłóca porządek publiczny, generalnie nie stosuje się do obowiązującego prawa. Jak czytamy, w końcu dezerter został zatrzymany, a komendant powiatowy policji w Szamotułach skierował do komendanta Straży Granicznej wniosek o wydanie decyzji o zobowiązaniu cudzoziemca do powrotu, no i dostał jeszcze zakaz powrotu na teren strefy Schengen przez 5 lat. I tam na końcu był dopisek o jakichś dzikusach w ogóle, no <laughs> jak to na Magna Polonia, ale nie ma się czego spodziewać po tej stronie za dużo. O tym mogliście przeczytać u mnie na grupie na Facebooku, na którą was zapraszam. Wpiszcie sobie piekarnia sierżanta. Puławy, napad na bank, trwa obława za kobietą. Tylko co ciekawe, nie była to jedyna taka sytuacja i najprawdopodobniej ta pani już raz policjantom uciekła. Zamaskowana kobieta napadła w piątek na bank w lubelskich Puławach. Złodziejka sterroryzowała pracownicę nożem i uciekła z gotówką. Szukają jej policjanci. 2 tygodnie temu w tym samym powiecie, w miejscowości Kurów, doszło do podobnego zdarzenia. Sprawczynią napadu również była kobieta, która do tej pory nie została schwytana. 25 października w Kurowie, który również leży w powiecie puławskim, doszło do bardzo podobnego zdarzenia co w Puławach. Tam placówkę bankową również okradła kobieta, zastraszając obsługę nożem i żądając wypłaty gotówki. W obawie o swoje bezpieczeństwo pracownica placówki spełniła jej życzenie. No policjanci dalej nie ustalili miejsca pobytu tej kobiety. Ja za nich trzymam kciuki, bo oczywiście już tam się wiesza psy, że psy w komentarzach na policjantów, że nieudolna policja. Uwierzcie mi, poszukiwanie osoby, nawet jeżeli macie jej wizerunek na monitoringu, nie jest wcale takie proste, bo co z tego, że macie twarz, jak nie ma jakiegoś systemu twarzy, wystarczy, że nikt jej nie rozpozna na przykład na, nie wiem, listach, które wyślecie w mailu do różnych jednostek ościennych, żeby tam, nie wiem, z wizerunkiem tej osoby, żeby popokazywać funkcjonariuszom. Ktoś może po prostu jej nie znać i tak się czasami niestety zdarza i gówno potem z tego jest. Ludziom się wydaje, że jak się twarz nagrała na monitoringu, to już jest pewne trafienie. I w ogóle w tym roku coś często przewijają się sprawy z prochami i policjantami, bo już był pan, który gdzieś tam jakieś dzieci <laughs> straszył, co był na szkole policji, czy tam pobił w ogóle jakieś dzieci na placu zabaw i był właśnie po prochach. Potem było jakieś handlowanie prochami przez policjantów, no a teraz mamy para policjantów z Wrocławia wydalona ze służby. Mundurowi byli zamieszani w przestępstwa narko. Pod koniec października 2023 roku Biuro Spraw Wewnętrznych zatrzymało parę policjantów z Wrocławia. Szczegółowa analiza zgromadzonych materiałów dała podstawę do przedstawienia funkcjonariuszce oraz funkcjonariuszowi zarzutów m.in. za posiadanie środków odurzających. Mając na względzie całkowity brak akceptacji dla tego typu zachowań podległych funkcjonariuszy, bla bla bla, jakieś tam pierdolenie populistyczne. Sprawa faktycznie bulwersująca, ja tutaj rozumiem ten bulwers, że o te sprawy, czy na przykład o jazdę po pijaku wśród policjantów jest największe takie wkurwienie społeczne. No bo umówmy się, te przestępstwa właśnie jak posiadanie jakichś niewielkich ilości, czy jazda po pijaku, to są bardzo powszechne, bardzo takie powszednie przestępstwa podczas interwencji realizowanych przez policjantów i wiecie, tutaj policjanci na co dzień tam gonią obywateli za to, a potem się okazuje, że jedni z tych policjantów to robią to samo. No i to jest między innymi powód, dlaczego będzie to w poniedziałek, ponieważ jakby to było wczoraj, to bym w ogóle tego newsa nie wrzucił, bo jest on z dzisiaj, a jeszcze się zalicza do tego tygodnia. Na ulicy zadał śmiertelny cios, bo mężczyzna zaczepiał jego partnerkę. Na ulicy doszło do szarpaniny między pokrzywdzonym 34-letnim Dariuszem G. a podejrzanym 18-letnim Arkadiuszem J. Powodem sprzeczki było zaczepianie przez pokrzywdzonego partnerki podejrzanego i działo się to w Gliwicach, czyli na moim podwórku. Motyw ten podał śledczym J, a także kobieta, która mu towarzyszyła, przesłuchana w charakterze świadka. Wynika to także, jak przekazuje prokuratura, z zapisu monitoringu 18-latek był nietrzeźwy. W czasie szarpaniny między mężczyznami pokrzywdzony został ugodzony nożem, co spowodowało ranę kłutą lewego boku. I piszę to też w mojej książce Otwierać Policja, że alkohol jest najgorszym narko tak naprawdę w Polsce. Tylko że o tym się nie mówi. No, alkohol jest romantyzowany, jest totalnie społecznie akceptowalny, a jak widzicie, najwięcej takich sytuacji przestępczych, szczególnie tych brutalnych przestępstw, dzieje się pod wpływem, czy tam w jakimś otoczeniu alkoholu. Jestem pewien, że jeżeli do takiej sytuacji doszło, jak ten 18, no może nie pewien, no bo pewnym być nie można niczego, można być podatków i śmierci. Jakby doszło do tej sytuacji i ten łebek nie byłby nietrzeźwy, to z dużą dozą prawdopodobieństwa, może tak powiem, nie doszłoby do takiej sytuacji, może by go popchnął, może by go uderzył, ale wątpię, żeby wyjął kosę i by po prostu typa pochlastał na ulicy za to, że tam gdzieś był niemiły, czy się przystawiał do jego laski. No ludzie kochani, kurwa, nie żyjemy w średniowieczu. I to też była ostatnio głośna sprawa, nie wiem, czy o tym słyszeliście, był taki w ogóle filmik gdzieś tam po TikToku nawet sobie podróżował ostatnio, oczywiście był sukcesywnie usuwany, ale można go do tej pory obejrzeć na Twitterze, gdzie 17-latek bije, najpierw było rzekomo 7-latka, ja też się dałem na to nabrać, bo wiedza bezużyteczna, coś takiego, Wrzuciła, ale potem się okazało, że to był 12-latek. I co ciekawe, ten 12-latek wcale nie był święty, bo on też tam dzieci w szkole nękał, no ale to dalej nie jest powód, żeby wymierzać gdzieś tam sprawiedliwość, tym bardziej, że motyw tego 17-latka wcale nie był taki, żeby wymierzać samemu sprawiedliwość. Pobicie 17-latka z Michałowic. Są zarzuty dla 17-letniego oprawcy. 17-latek, który pobił i poniżał 12-letniego chłopca, usłyszał zarzuty zmuszania przemocą innej osoby do określonego zachowania oraz uszkodzenia ciała. Sprawa wyszła na jaw, bo w sieci pojawiło się nagranie z tego zajścia. Jak poinformowała w sobotę rzeczniczka małopolskiej policji Katarzyna Cisło, za zarzucone czyny grozi napastnikowi do 3 lat więzienia. Orzeczono wobec niego dozór policyjny i zakaz zbliżania się do ofiary. O brutalnym pobiciu i poniżeniu chłopca, do którego doszło 19 października na terenie podkrakowskiej gminy Michałowice, stało się głośno w ostatnich dniach, kiedy w sieci pojawiło się nagranie przedstawiające to zajście. Na krótkim filmie zobaczyć można, jak agresor uderza ofiarę pięściami, wykrzykując: co ty kurwa do mnie zaczynasz? Dwunastolatek po chwili upada na ziemię i przeprasza. Starszy chłopiec każe mu całować swoje buty, po chwili kopie ofiarę w twarz. Spytacie, dlaczego są postawione zarzuty i tak dalej, i tak dalej, pomimo tego, że to jest nieletnia osoba. Ponieważ osoba, która skończyła 17 rok życia, ma zdolność prawną w Polsce, pomimo tego, że nie jest osobą pełnoletnią, więc takiej osobie stawia się zarzuty tak jak osobie dorosłej. No i tutaj sprawa, która powraca po ponad 2 latach, ponieważ nie jest to sprawa świeża, niemniej bulwersująca. Były policjant śmiertelnie potrącił 13-latkę i uciekł przed więzieniem. Zero skruchy, pokory, że zabił czyjeś dziecko. 13-letnia Tosia chciała przejechać rowerem przez oznakowane przejście, ale wylądowała na masce rozpędzonej Skody. Zdaniem biegłych kierowca pędził prawie 130 km na godzinę, choć powinien jechać maksymalnie 70. Sprawca, mający złą opinię miejscowy ekspolicjant, przed wypadkiem zażył amfetaminę, a tuż po tragedii ukrywał w lesie kolejne narko. Do aresztu nie trafił. Najpierw takiego wniosku nie złożyła prokuratura, a gdy po 2 latach zastosował sąd, sprawca zniknął. Oskarżony o spowodowanie tragicznego wypadku w Wielkopolsce były policjant Krystian G. miał wcześniej 2 sprawy karne. W obu uniknął wyroków, bo stwierdzono, że cierpi na zaburzenia psychiczne wpływające na jego niepoczytalność. Odpowiedzieć miał dopiero za śmiertelny wypadek, do którego doszło 16 lipca 2021 roku, gdy pędził na trening MMA. Jechał po zażyciu amfetaminy, a tuż po wypadku zniknął w pobliskim lesie, gdzie ukrył kolejną porcję narko. Po wypadku nie wyrażał skruchy, winę przerzucał na 13-latkę oraz na złą widoczność. Prokuratura uznała, że wystarczy dla niego dozór policji i wpłacenie 5000 zł poręczenia majątkowego. W efekcie podczas procesu odpowiadał z wolnej stopy. W areszcie powinien siedzieć od 26 lipca 2023 roku, bo tego dnia sąd skazał go za wypadek i stwierdził, że powinien trafić za kratki. Jednak Krystiana G. nie było na ogłoszeniu wyroku, zniknął, a sąd do tej pory nie wydał za nim listu gończego. Zobaczymy, jak ta sytuacja się potoczy. Ja też miałem taką sytuację, że tam została naruszona moja nietykalność, w wyniku czego odniosłem pewne obrażenia na służbie i ta osoba też odpowiadała z wolnej stopy, tylko że Wiecie, no niekiedy to jest bardzo dramatycznie przedstawione w mediach i tutaj to jest ogromna tragedia, co zrobił ta osoba i powinna zgnić w pierdol według mnie, tylko że czasami nie ma tych przesłanek niestety do aresztu tymczasowego i nie da się tego <laughs> ominąć. Ja też byłem wtedy zbulwersowany, że chłop, który tam wobec mnie użył przemocy, innego policjanta tam potrącił samochodem, to były w ogóle jaja, może wam kiedyś o tym opowiem. Odpowiada z wolnej stopy i siedzi koło mnie na poczekalni. Czasami tak jest, no jeżeli nie sprawia już w tym momencie zagrożenia, nie ma innych przesłanek, żeby go osadzić, no to niekiedy, niekiedy tak to bywa. No i kolejne fakty w sprawie Grzegorza Borysa i tego, czego on się dopuścił, ponieważ rusza śledztwo w sprawie zdjęć ciała Grzegorza Borysa. Znaleziono też rzecz jego syna. Oczywiście zdjęć nie będę wrzucać, bo nie chcę się narażać na jakiś ostracyzm społeczny, natomiast lekko możecie to znaleźć na internecie, wpiszecie, nie wiem, zdjęcia Borys i na pewno wam gdzieś wyskoczy na jakimś Twitterze czy innej platformie, która nie jest aż tak moderowana jak na przykład TikTok czy Instagram. Prokuratura informuje o nowych, wzmożonych działaniach wokół sprawy Grzegorza Borysa. Obok jego ciała znaleziono telefon zamordowanego sześcioletniego syna. Zostało również wszczęte śledztwo w sprawie wycieku zdjęć zwłok Borysa, które zostały udostępnione w sieci. Ustalenia prokuratury potwierdziły, że aparat był zalogowany do sieci parę dni po rozpoczęciu poszukiwań Borysa. Komórka miała należeć do jego sześcioletniego syna Aleksandra. No nie chcę być w skórze tego typa, jeżeli się dowiedzą, który to zrobił zdjęcia, bo to już jest kurwa takie przegięcie pały, żeby robić <laughs> zdjęcia typa, który dopuścił się takiej zbrodni, był poszukiwany przez tyle miesięcy i robić zwłoki jego rozkładającego się ciała na miejscu, to jest po prostu coś niesamowitego. I no, ja rozumiem na przykład, jak się robi czasami zdjęcia na miejscu, nawet przełożeni gdzieś tam robią, czy zespół prasowy, po to, żeby sobie zrobić jakiś debriefing potem w pracy, na przykład w ratownictwie się tak czasami robi i potem się zbiera zespół i jest debriefing, to zjebaliśmy, to mogliśmy zrobić lepiej i tak dalej, ale to są zdjęcia do użytku wewnętrznego, a nie po to, żeby wrzucić to gdzieś na Facebooka czy na TikToka, no masakra. No i król internetu, po prostu idol młodzieży, z czego nie mogę totalnie zrozumieć, bo to jest no już kompletna degrengolada społeczna, to co ten gość robi.
Ale parówa, co?
Ja wiem o tym, że on jest sympatyczny tak z wyglądu i mówi czasami śmieszne, czasami nawet takie pocieszne rzeczy o zwierzątkach, ale ludzie, to jest przestępca, no dalej. Mówimy o Tomaszu Chicu. Ja nie wiem, czemu ukryli w ogóle jego imię i nazwisko. To jest osoba powszechnie znana, to jest celebryta, można powiedzieć. Osoba, która sama z siebie została słynną osobą, nie ma postawionych zarzutów, więc trochę nie rozumiem zesrania. Państwo w państwie, znany patostreamer i youtuber nie chce opuścić apartamentu, żąda okupu i polecam wam obejrzeć ten program, bo tam między innymi możecie sobie przeczytać o tym, jak właśnie pan Tomasz Chic nie chce sobie opuścić apartamentu, po czym wynajmuje sobie jeta za 100 tysięcy złotych, żeby sobie polatać, o tym ćpaniu prochów przez niego. Internetowy celebryta, który obnosi się ze swoim bogactwem, w cudzysłowie chyba powinno być, Od miesięcy nie płaci za luksusowy apartament, który wynajmuje. Co więcej, od właściciela żąda okupu za wyprowadzkę. Tomasz C. to znany patostreamer i youtuber, który zasłynął m.in. obnoszeniem się bogactwem i luksusowym trybem życia. Nie krył się również ze swoją kryminalną przeszłością. 2 lata temu wynajął apartament przy ulicy Grzybowskiej w Warszawie, w jednym z najdroższych budynków w stolicy. W pewnym momencie przestał regulować swoje zobowiązania, a zaległości trwają już ponad pół roku. Wyjątkowość tej sytuacji polega na wyjątkowej bezczelności tego pana, ponieważ on <laughs> nawet nie ukrywa zamiaru wyłudzenia pieniędzy od mojego klienta, mówi mecenas Joanna Płotnicka-Hanula, pełnomocnik właściciela apartamentu. My, jak będziemy chcieli, to będziemy mieszkać jeszcze rok czasu. W majestacie prawa oczywiście. Albo się dogadamy polubownie, bez pośredników, albo się w ogóle nie dogadamy i będzie sąd rozstrzygał tę sprawę. Będzie to trwało wiele miesięcy. Moje warunki są takie, że ja dostanę na pół roku z góry na nowe mieszkanie i się wyprowadzam z tego. Dziękuję bardzo, pani to przemyśli. Żąda w rozmowie telefonicznej Tomasz Chic. Kurwa, jaki bezczelny typ w ogóle. Jaka bezczelność, ogarniajcie to? Jesteście właścicielem mieszkania, ja też mam swoje mieszkanie, no i nie wiem, na przykład kiedyś je wynajmę. I chłop mi kurwa nie płaci i jeszcze mi ode mnie żąda okupu za to mieszkanie, że będzie tam mieszkać, no chyba że ja mu dam siano, to on się łaskawie wyprowadzi, bo będzie to trwało parę miesięcy. No to niech trwa parę miesięcy. Typie, czy ty myślisz, że ziomek, który jest właścicielem takiego mieszkania, to jego nie stać na to, żebyś ty tam jeszcze trochę pomieszkał i żeby to doprowadzić przez sąd do całości? Myślisz, że to jest jego jedyne źródło utrzymania to mieszkanie? No to jest właśnie pomyślunek typa, który ćpał przez całe życie. Otrzymałem informację, że jest żądanie okupu, nie wiem jak to nazwać, bo ten ktoś inaczej nie opuści mieszkania. Jest to zgłoszone policji, policja tego nie przyjęła i takie to moje wrażenie jest, że to jest jakiś system nielegalny, próba wyłudzenia, wymuszenia pieniędzy ode mnie. No nie, no tutaj wymuszenie rozbójnicze to by raczej nie przeszło, no bo tam przemocą albo groźbą użycia przemocy by trzeba było do tego doprowadzić, tutaj tego raczej nie ma, może jakieś zmuszenie do określonego zachowania, no. To może to by przeszło. Nie wiem też, jak ten pan to przedstawił na policję, ale sprawa jest gruba i ja bym był totalnie wkurwiony, jakbym miał taką sytuację. Jeszcze tamten właściciel, już nie będę robić screena, dodawał, że tu nie chodzi o siano, tylko o zasady i zrobiłbym dokładnie tak samo jak ten typ. Jestem totalnie zażenowany postawą tego typa, tym bardziej, że ja też go gdzieś tam oglądałem tak, no dla beki, nie będę ukrywać, i jak tam pajacował, tańczył.
Lampa jak skurwysyn, mówię.
To jest po prostu oszust. To jest po prostu oszust, wyłudzacz i przestępca jak dla mnie. Dobra, dajcie znać w komentarzach, co w ogóle sądzicie o mojej nowym cave do nagrywania i do gierkowania. Zapraszam na moje streamy, zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, na TikToka, Instagrama. Trzymajcie się i hej.
Mówię się lampa jak chuj, co?